Uzdrowisko Krynica Zdrój także boryka się z problemem niskiej emisji. Dwutygodniowa akcja Radia Kraków i Polskiego Alarmu Smogowego, podczas której monitorowano krynickie powietrze, wykazała, że przez 7 dni były przekraczane normy czystości. W jednym dniu nawet o 200%. To każe się zastanowić, jak temu przeciwdziałać. Pojawia się też pytanie, skąd ten smog się bierze, skoro, jak zapewniają władze, wszystkie budynki komunalne, uzdrowiskowe i spółdzielni mieszkaniowej są ogrzewane gazem. Raczej nie ma wątpliwości, że to wina kominków i pieców w wolno stojących domach. Ta akcja Radia Kraków i Polskiego Alarmu Smogowego wykazała przekroczenia czystości, przekroczenia norm czystości powietrza. Zamierzacie coś z tym robić? Może specjalny program ochrony jakości powietrza, może jakieś preferencje, no bo coś trzeba robić, panie burmistrzu.
Oczywiście. Panie redaktor, ja mogę powiedzieć, że bez względu nawet na tą akcję tego alarmu smogowego czy Radia Kraków, ja wypowiadałem się w tym temacie zimą tego roku, wtedy kiedy była ta akcja, nazwijmy to jednej z tych fundacji, która chyba nie lubi polskich uzdrowisk. I wspominałem, że bez względu na to, że moim zdaniem, co dalej podtrzymuję, że Krynica ma bardzo czyste powietrze, a okazjonalnie może mieć zanieczyszczone, to nawet jeżeli okazjonalnie, to ja oczywiście chciałbym doprowadzić do tego, żeby to powietrze było docelowo czyste przez cały rok. Natomiast właśnie, my jesteśmy na etapie w tej chwili końcowym opracowania tak zwanego programu redukcji niskiej emisji.
W jaki sposób?
Uzyskaliśmy dotację z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Program ma być opracowany do końca roku. Ten program na dzień dzisiejszy znam już w tej części, która powstała. Jestem nim trochę rozczarowany, dlatego że tam jest diagnoza i na razie takie dosyć ogólne sformułowania, co można. Oczekuję od firmy eksperckiej, która dla nas pracuje, rozwiązań konkretnych. I być może, że znajdą tam się takie rozwiązania, które będą na przykład sugerowały zakaz bezwzględny palenia węglem na terenie całej gminy. Ja tego nie wykluczam, ale mieszkańcy, którzy przecież opalają węglem nie dlatego, że są złośliwi, czy powiedzmy nie chcą opalać gazem, tylko dlatego, że po prostu nie stać ich na bardzo drogi gaz. Czynnik ekonomiczny, proszę Państwa, jest najważniejszy tutaj. Wielu ludzi po prostu nie stać na zakup gazu, który jest szalenie drogi w Polsce i to jest największy problem. Gdyby były dopłaty, nie wiem, centralne rządu polskiego do chociażby dla takich terenów jak nasze, gdyby jakaś była inna możliwość dofinansowywania, to na pewno ludzie, którzy przecież opalanie węglem nosi za sobą pewne konsekwencje. To jest brud, to jest czas, to jest...
No dobrze, panie burmistrzu, ale gminy nie stać na to, żeby taki system dopłat dla swoich mieszkańców zafundować?
Gminy nie tylko nie stać, gmina takie rzeczy robić nie może. Natomiast ja nie wykluczam, bo przecież wiem doskonale, że w nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej, która już trwa od jakiegoś czasu, Że olbrzymie pieniądze mają być również w Małopolskim Regionalnym Programie Operacyjnym przeznaczone właśnie na redukcję niskiej emisji. I teraz zależy się od tego, jakie instrumenty zostaną dobrane zarówno po stronie gmin, jak i po stronie województwa. Być może uda nam się zbudować jakiś system dopłat, jeżeli nie do paliwa pod nazwą gaz, to na przykład do jakichś, powiedzmy, urządzeń, które będą redukowały te zanieczyszczenia w piecach. Nie jestem ekspertem, więc nie chcę to się wymądrzać, ale szukam rozwiązań, będę szukał rozwiązań tego typu. Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem byłoby, żeby stworzyć program ochrony powietrza, program niskiej emisji dla całej Małopolski, która, jak ostatnio podały media, jest najbardziej zanieczyszczonym regionem w Polsce. I wydaje mi się, że wtedy to ma sens, bo raz jeszcze podkreślam, nie jestem ekspertem w dziedzinie ruchów mas powietrza czy w dziedzinie zanieczyszczeń, ale wydaje się bardzo prawdopodobne, że część zanieczyszczeń, która pojawia się na terenie danej jednostki terytorialnej, niekoniecznie pochodzi wyłącznie z jej terenu. To jest, ja bym to nazwał tak trochę żartobliwie, importem tych zanieczyszczeń z innych terenów. I jeżeli eksperci, którzy się na tym znają, potwierdzą tą diagnozę, którą w tej chwili ja tutaj wypowiedziałem, to wydaje mi się, że nie ma innej możliwości i nie ma alternatywy, tylko trzeba zbudować wspólny program.
Bo też chodzi o to, żeby Krynica nie straciła statusu uzdrowiska. Jeśli będzie <laughs> zanieczyszczone powietrze, to może być problem.
Absolutnie to jest, tak, to jest priorytet absolutnie i przystępujemy zresztą już w przyszłym roku do monitoringu, ponieważ zobowiązani jesteśmy do tego, aby prowadzić monitoring przez 3 lata. No i mam pełną świadomość, że te działania muszą oczywiście być ze sobą skorelowane, bo rzeczywiście pani redaktor ma rację, że status uzdrowiska otrzymuje się na okres, w naszym przypadku 10 lat, a później oczywiście mam nadzieję na kolejne i to jest absolutny priorytet, także ten temat jest dla mnie szalenie istotny, jeden z najważniejszych. Natomiast śmiem twierdzić, że problem ma wymiar nie tylko lokalny, ale wręcz regionalny.